Niewątpliwym wydarzeniem politycznym minionego weekendu była specjalna audiencja udzielona przez prezydenta byłego Europy. Ja celowo podkreślam to ponieważ w wypadku Donalda Tuska tytuł prezydenta Europy nie pochodził od prezydowania czemukolwiek istotnemu, tylko od zadęcia, które temu prezydowaniu towarzyszyło. No więc Donald Tusk nie jest już przewodniczącym Rady Europejskiej, jest przewodniczącym Europejskiej Partii Ludowej, czyli tak naprawdę wysoko opłacanym nikim i w Europie nie ma niczego do powiedzenia, ale cały czas ma co nieco do powiedzenia w polskiej opozycji i mimo że się stale wałęsizuje na Twitterze, schodząc do roli takiego sobie drobnego trolla i hejtera, to jednak jakiś wpływ na opozycję ma. No i właśnie pytanie, jak go wykorzystuje, udzielając takiej audiencji komuś takiemu jak Marta Lempart. To jest rzecz, myślę, bez precedensu, żeby polityk z pierwszej gildii europejskiej przyjmował specjalnie i dowartościowywał kogoś takiego właśnie. No, jesteśmy już trochę otępieni, znieczuleni tym schamieniem rozsianym, na które Polska choruje od dawna, które jest potęgowane przez media elektroniczne i drukowane. I może tego nie odczuwamy, ale zaręczam Państwu, żaden liczący się polityk europejski z tak prymitywną, orychowatą babą po prostu nie pokazałby się publicznie. Nawet jeżeli ona działa na rzecz idei, z którymi ten polityk się utożsamia, feministycznych, skrajnie liberalnych, jakkolwiek je nazwać, to i tak ze względu na cechy tej osoby by się nie spotykał. Nie spotykałby się jeszcze z drugiego powodu, nie tylko dlatego, że to jest obciach. Bo zostawmy ten obciach na boku. Kim jest w sensie politycznym Marta Lempart? Otóż jest ona gwarantem, czy właściwie niech będzie feminatyw tutaj użyty, jest gwarancją, że jakakolwiek inicjatywa posługuje się jej twarzą, a zwłaszcza występuje tam ona jako przywódca, no ta inicjatywa odepchnie od siebie większość umiarkowanego, centrowo nastawionego społeczeństwa, ponieważ w każdym społeczeństwie, nawet najbardziej zrewoltowanym, ci wściekli, którzy szukają takiej ekspresji, z jaką się Marta Lempart kojarzy, stanowią drobną mniejszość. A jeżeli czasem wygrywają, to nie dlatego, że jest ich dużo, tylko dlatego, że nikomu się nie chce stanąć im na drodze. No, klasyczny przykład rewolucja bolszewicka. Ryszard Pipes pisał o tym w swej historii według dokładnych wyliczeń, że w szczytowym momencie bolszewicy liczyć mogli na poparcie 10% garnizonu Petersburga. I właściwie nikogo poza tym. Ale ta garstka wystarczyła, bo była uzbrojona, a przede wszystkim dlatego, że wszyscy wszystko mieli już po wielu miesiącach rządów Kiereńskiego najgłębiej w D i nikt tym bolszewikom nie stanął na drodze. W Polsce to jest jednak zupełnie inna sytuacja. Pojawienie się na czele protestów Marty Lempart powoduje, że tak jak widzieliśmy, te protesty gdzieś tam się rozpełzają, rozchodzą, co zresztą widzieliśmy no nazajutrz niemalże po tej sławnej audiencji u Donalda Tuska, kiedy to Marta Lempart poprowadziła swoje aktywistki, bojówki do walki w dniu 13 grudnia w protestach tak głupich, że no już nie wiem, nie chcę się wyrażać, skoro ludzie tak nieciekawi się mocno wyrażają, to ja się gryzę w język, więc powiem, że były to protesty kompletnie postmodernistyczne. No, z pokolenia matura to bzdura i chyba na to pokolenie formatowane. Już poczynając od tego, że oto nagle 13 grudnia stan wojenny i Jaruzelski stają się symbolami zła, którymi chcą się tutaj protestujący sponiewierać Jarosława Kaczyńskiego, usiłując zestawić jakąś równoważność między Wojciechem Jaruzelskim i PZPR-em i Wroną, a właśnie Kaczyńskim i PiS-em. Przy czym już pomijając to, że PiS wygrał wybory w przeciwieństwie do PZPR-u i Jaruzelskiego, to przede wszystkim robią to ci sami ludzie, którzy przez 30 lat twierdzili, że stan wojenny wcale nie był złem. A jeżeli był złem, to był zdecydowanie mniejszym złem. No i wszyscy ci Cimoszewicze i Millerzy i wszystkie gazety wyborcze i wszystkie TVN-y, które latami mówiły, że stan wojenny był konieczny, bo by się straszne rzeczy stały, weszliby Sowieci, po prostu Jaruzelski Polskę uratował. Teraz mówią, że Jaruzelski to Kaczyński, znaczy, że co, że Kaczyński ratuje Polskę przed jakimś większym złem. Pokolenie matura to bzdura oczywiście nie zada tych pytań, bo oni mają kompletnie w głowach, jak mówię, całkowity postmodernizm, no ale jest ich właśnie mniej więcej tylu, co na tych ulicach widać. Więc pani Marta Lempart jest gwarancją, że te protesty będą bez sensu, że one nikogo nie porwą i że w związku z tym opozycja z taką twarzą nie ma czego szukać na dłuższą metę w Polsce. Znaczy na pewno nie ma co szukać sukcesu i na pewno nie może liczyć na to, że pozyska na tyle wielu Polaków, żeby doprowadzić do wcześniejszych wyborów i w tych wcześniejszych wyborach odsunąć PiS od władzy. No a z drugiej strony, jeżeli Donald Tusk właśnie panią Lempart przyjmuje, no to ją wskazuje, ją wyraźnie kreuje z pozycji tego byłego, którego jeszcze w obozie antypisowskim pamiętają jako tego, który kiedyś z PiS-em wygrał, ją wskazuje na przywódcę. I po co on to robi? No, jest oczywiście możliwa taka psychologiczna nazwijmy to psychoanalityczna interpretacja, że Donald Tusk po prostu nie lubi Platformy Obywatelskiej, nie cierpi jej i chce zrobić jej na złość, a zwłaszcza Borysowi Budce, Rafałowi Trzaskowskiemu. Schetynie to już może mniej, bo Schetyna się tam mniej liczy, ale Schetyny też nie cierpi. Wszystkim im po prostu te Lempart na złość wstawia, żeby ich kompletnie nią rozwalić. Po co Donald Tusk miałby to robić? Dlaczego miałby nienawidzieć Platformy Obywatelskiej? No, myślę, że to się psychologicznie trzyma kupy, bo pewnie ma wyrzuty sumienia. Każdy z nas, taka jest prawidłowość, nienawidzi tych, których skrzywdził, a Donald Tusk bardzo skrzywdził Platformę Obywatelską. Potraktował ją jako taką drabinę, żeby się do władzy wdrapać, a potem jak to z drabiną kopnął ją, <laughs> zostawił w rękach nielotów. I właściwie to trzeba powiedzieć, on jest ojcem zwycięstwa Prawa i Sprawiedliwości, bo gdyby nie to, że prawdziwym celem Donalda Tuska zawsze było zostawić za sobą ten kraj nienormalności i iść na taką prawdziwą synekurę unijną. Marzył zresztą o szefowaniu Komisji Europejskiej, a nie o dekoracyjnej, aczkolwiek suto opłacanej funkcji przewodniczącego Rady Europejskiej. No, w każdym razie jest to jakaś interpretacja, ale to nie jest ta interpretacja, która moim zdaniem jest trafna. A jaka interpretacja w takim razie jest trafna? Otóż moim zdaniem Donald Tusk wie, co robi. To jest człowiek, o którym skłonny jestem powiedzieć wszystko, co najgorsze, ale jednego nie powiem i myślę, nikt nie powie. To nie jest człowiek głupi. On nie jest idiotą. Nie, przeciwnie. On jest człowiekiem bardzo, bardzo cwanym. Jeżeli lansuje a to pana Jażdżewskiego, a to panią Lempart, a to, prawda, wszystko to, co opozycji przeszkadza skutecznie zmierzyć się z PiS-em, mało tego, doprowadza do tego, że ludzie patrzą na ten PiS, już go mają wyżej dziurek w uszach, ale myślą, no na litość boską, no jak oni by przestali rządzić, to kto? Ci tutaj nie, no po prostu nie ma wyjścia, nie mamy wyjścia, trudno, niech to trwa, niech to dotrwa jakoś do tych wyborów, może wtedy się kogoś sensownego czy bezsensownego, ale przynajmniej nie tak fatalnego jak PO czy strajk kobiet znajdzie. Otóż jeżeli Donald Tusk to robi, to może mieć tylko jeden polityczny cel. Podtrzymywanie w Polsce chaosu, czy potęgowanie w Polsce chaosu. A po co miałby to robić? Logiczna hipoteza jedyna, którą widzę, jest taka, że robi to, ponieważ jest realizatorem jakiejś polityki Unii Europejskiej wobec Polski. To znaczy Unia Europejska Nie życzy sobie wcale w Polsce jakichś zmian na lepsze. Ona nie chce, żeby PiS przestał rządzić, ale chce, żeby było tak, jak jest, tylko jeszcze bardziej, żeby PiS rządził, ale nie mógł rządzić, żeby grzązł, żeby miał bez przerwy jakieś draki na ulicach, żeby był bez przerwy atakowany w mediach, żeby bez przerwy podtrzymywać takie poczucie chaosu, zmęczenia, trochę tak jak, skoro mówimy w kontekście rocznicy stanu wojennego, trochę tak jak właśnie stan wojenny wygrany został dzięki temu przez Jaruzelskiego, dzięki temu, że przez cały ten czas od strajku sierpniowego do 13 grudnia 1981 męczono społeczeństwo, utrzymywano je w takim poczuciu, że ciągle jakieś strajki, że przestępczość potworna, że chaos straszny, że kiedy już wszedł ten Jaruzelski z tymi czołgami, to niestety bardzo wielu Polaków ogłupionych tym wszystkim sobie myślało, dobrze, niech już będzie ten zamordyzm, ale przynajmniej kaloryfery będą ciepłe, przynajmniej będzie mięso w sklepach, przynajmniej będzie jakiś spokój, bo tak to już po prostu żyć się nie da w tym chaosie. Już mam wrażenie, że zależy Unii Europejskiej właśnie na tym, żeby był w Polsce chaos. Wielkie zdumienie zresztą teraz widać, że neotargowiczanie, tak samo jak ci dawni targowiczanie w XVIII wieku w pewnym momencie z największym zdumieniem się dowiedzieli, że Caryca Katarzyna wcale nie po to robi to, co robi, żeby przywrócić w Polsce liberum veto, złotą wolność i żeby znowu było tak, jak było. Nasi neotargowiczanie też się nagle orientują, jak to Angela Merkel zdradziła, redaktor Wieliński z Wyborczej, zdradziła, sprzedała Polska Press w ręce PiSu, a tu jeszcze jakieś inne media podobno mają im sprzedać. Jak to zdradziła Unia Europejska, zawarła kompromis, że nie ma już na co liczyć. To pan Spurek na Twitterze, że nie ma już na co liczyć, prawda, bo nie ujmie się za prawami, za LGBT, bo wszystko to sprzedała Orbanowi i Kaczyńskiemu. Tak, Caryca ma inne cele niż to, żeby znowu było tak, jak było. I Caryca, ta Caryca nowoczesna z Brukseli, chce, żeby w Polsce był chaos, a może jeszcze inaczej, chce, żeby w Polsce nie narodziła się żadna sensowna opozycja. Taka, która mogłaby władzę przejąć i Polskę z chaosu podźwignąć. Bo jak zawsze powtarzam i ceterum censeo, wiem, że są takie toposy, powiem mądrze, w moich filmikach, które się w kółko powtarzają. Droga do poprawy sytuacji w Polsce wiedzie nie przez zmianę władzy. Ona wiedzie przez zmianę opozycji. Dopóki opozycja jest taka, jak jest, to zmiana władzy może być tylko zmianą na gorsze. Na jeszcze większy chaos.
Podtrzymywanie w kraju, który się chce skolonizować, który się ma na widelcu chaosu, bałaganu, to nie jest jakaś nowatorska metoda. No już nie będę przypominał Paktu Trzech Czarnych Orłów XVIII-wiecznego, w którym przyszli zaborcy, ustalili to między sobą, że nie pozwolą na to, aby Polskę sprowadzono ze ścieżki wiodącej ją do kompletnego rozpadu, rozkładu i anarchii. No ale spójrzmy choćby na zupełnie współczesną politykę Władimira Putina, który celowo popiera chaos we wszystkich krajach, które są mu wrogie. Jak to mówiłem hasłowo, on popiera i Ku Klux Klan, i Czarne Pantery i napuszcza ich na siebie, niech się biją, niech demelują te inne kraje. W Polsce zresztą robił to samo. Zalecam nabycie książki Myśl nowoczesnego endeka, która została wznowiona, i znalezienie tam pasusu o tym, kiedy w roku 2011-2012 tłumaczyłem, że zupełnie błędne są nadzieje Platformy Obywatelskiej, że Władimir Putin wyczyści, wyjaśni sprawę Smoleńska, bo przecież nie zależy mu na tym, żeby PiS wygrał. Nie, przeciwnie, Władimir Putin, tak jak zapowiadałem, zrobił wszystko, żeby uprawdopodobnić narrację o zamachu i żeby okazać totalne upodlenie Polaków i jeszcze wypuścić filmy, na których Ruscy pastwią się nad trupami, żeby wszystko, żeby wygrał Jarosław Kaczyński, bo było w interesie Putina, żeby wygrał Jarosław Kaczyński, bo jak tłumaczyłem już w 2011 roku, to będzie znaczyło oczywiście, że dotychczasowe elity ogłoszą irredentę przeciwko własnemu państwu, będą robić wszystko, żeby tę władzę obalić, będą latać do Brukseli, krzyczeć, że demokracja ginie. No dokładnie to wszystko się stało. A teraz się to dzieje z poduszczenia strony przeciwnej. Takie mam wrażenie. Ta putinowska metoda została zastosowana też przez Unię Europejską. Zgodnie z zasadą ze starego kawału, który pamiętam z dzieciństwa, o Amerykanach, co tak kombinowali, gdzie tu rzucą bombę atomową, jak popatrzyli na Polskę, to mówi jeden, tu to szkoda bomby, tutaj to się sami pozabijają. Więc o to chodzi, żeby był chaos, żeby był bałagan, czyli putinowska metoda realizowana przeciwko Polsce również przez Unię Europejską i to rękami Donalda Tuska, zwanego Donek tam Putin, a tu Don Putin, czy właściwie Donek Putinek.